Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Standardowo witam się z wami ja, czyli Klaudia, standardowo wita się z wami i standardowo wita się z wami.
Ja, czyli Marta.
Ja, czyli Natalia.
Może nie tak standardowo, bo ostatnio tego nie było, ale wracamy, wracamy.
No właśnie, ja się po prostu bałam, że ja nie pamiętam tej kwestii.
No, ty jesteś niepoważna.
Ale udało się.
Udało się.
Mamy to.
Ja się bałam, że zostałam wyrzucona bez mojej wiadomości.
Ja też, w ogóle ty, ja ostatnio patrzę na tym vlogu, a mnie tam nie ma, no jak to?
No, jest tylko Marta, ale to jest...
Jest tylko Marta, w ogóle Marta nas nie wołała do przywitania się, co jest grane w ogóle.
Klaudia, bo ciebie ciężko zawołać, jak ty 10 minut wiążesz buty.
Ale one muszą być dobrze zawiązane i w ogóle.
A to fakt.
Dobrze.
Słuchajcie, ona naprawdę dosłownie, może nie 10,
Tak, dosłownie, no dosłownie
5.
ale z 5 minut wiąże dwa buty.
5 minut temu to ja tu przyjechałam.
To może ty sobie na rzepy kup buty, co?
Korko trampki sobie kupię na rzepy.
Ale są takie Nike na rzepy.
No.
Są. Są jeszcze takie na słupku. Takie szpilki.
Zrobimy zbiórkę. Dla Korki, dla Klaudii. Dla Korki.
Dla korki z rzepem dla Klaudii.
Personalizowane, co? Ja ostatnio spersonalizowałam sobie korki, ale na stronie. Jeszcze ich nie kupiłam. <laughs> Muszę je kupić.
Dobra, co tu robimy? Z kim gramy?
Właśnie.
Natalia, dawaj.
Jesteśmy sobie w Płocku. Tam mamy murawę. Proszę, przybitka.
O, widać, nie widać, widać.
Gramy dzisiaj sobie trzeci mecz ligowy z Grodziskiem Wielkopolskim.
Który chyba jeszcze nie przyjechał.
Chyba nie. Widziałam tylko sędzinę.
Mamy godzinę do meczu. Może się gdzieś zgubiły po drodze, bo dzisiaj gramy na Stoczniowcu troszkę niestandardowo, więc...
Tak dla uściślenia gramy na sztucznej, bo pokazałaś tutaj murawę i tutaj z przodu jest...
No to, ale no widzisz, no to tam
Tam dalej, tam.
Tam dalej,
pójdziemy.
Pokażemy strzałkę, zrobimy im mapę.
tam dalej.
Później jak tam będziemy, no to będzie można zobaczyć, tak?
No właśnie.
No ale to
Tak.
No dokładnie.
ludzie chyba widzieli sztuczną murawę. Dobra, nieważne.
No to jest wstęp, to we wstępie będzie przecież. Chyba że dasz to później na koniec. Tak jak ostatnio dałaś na koniec. Chyba.
<laughs> Po co ci to okulary?
No żeby mi nie świeciło słońce, chyba. Dobra, masz.
One są teraz brudne przez ciebie.
Co jeszcze ciekawego powiemy?
<laughs> Od podkładu. Tyle tapety nałożyć na twarz, to naprawdę... Masz, masz, masz.
Dzięki, dzięki.
Mamy dzisiaj ciasną szatnię, nie wiem jak Klaudia tam bączka zrobisz.
No nie wiem właśnie. Chyba na zewnątrz muszę zrobić. Chociaż te piękne spodenki.
Na betonie, tak, na kostce.
Za duże trochę, no ale...
No, takie tam 3 rozmiary za duże pewnie.
No będzie tak około ze 3 rozmiary.
To są koszykarskie.
To są koszykarskie spodenki, więc elegancko.
Dobrze, Strado, śmiej się, śmiej się z niej.
Nie, nie śmieję się.
Widzowie, widzowie. Daj mi na chwilkę.
Bo ja nie mam
Maja nie ma koszulki czarnej, patrzcie na nią.
Zapytajcie Stradoma, czego nie ma.
Maja to...
Musiałam to nagrać.
No zdecydowanie. No. Dobrze się prezentujesz, Maja.
Dziękuję. Bo Maja się dzisiaj opala ogólnie. Stwierdziła, że dzisiaj się opala, nie?
Ale tylko tutaj na ramionach i tak.
No tak, no. Tak. Żeby udaru jeszcze nie dostałam.
O, opowiedz, jak tam twoja głowa?
Dobrze, już nie boli. W poniedziałek będę miała zdejmowane szwy i mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu będę mogła wznowić treningi.
Ty się roluj, a nie co ty robisz. Tak, będzie.
Ile było szwów?
3.
Bo oni ci patrzą.
Chyba.
Wera chyba dorobiła się stętki w końcu.
No wiesz, tak z przypadku.
Nie płaci mi jak coś.
No, popatrz na swoją pracę.
No rozczesuję jej głowę.
Mania, o której miałaś być?
Ale trenerowi pisałem o tym.
Do 6.
O kim, o czym?
Nie interesuj się.
Aha, no dobra.
To ci mordy dostaniesz. Co ci mówię? Taki pracownik to po prostu zero szacunku do szefita.
Ja to delikatnie, jak zawsze rozczesuję komuś włosy, to tak delikatnie, żeby tylko kogoś nie zabolało, a jak ktoś mi rozczesuje włosy, to tą szczotą bierze.
Weronika, nie chcesz wrócić jako DJ pierwszy?
Ładnie? Szczerze? Może być?
Może być?
No to gdyby nie ty, to...
Tak, dajcie coś normalnego z tej muzyki. No.
Bo Klaudia, ty nie możesz tak biegać, żeby to ci się rozwaliło.
Natalka, co dają świecące klapki?
Nic. <laughs> Ładnie wyglądają.
Ej, ten Magic Dance.
No właśnie.
Zostawiłaś i myślisz, że co? Na czym?
Zostawiłam, bo chciałam ci go zanieść.
Jak ja będę, no, czym ja będę używać?
Dzisiaj to ja go używałam, przepraszam bardzo, kochana.
Weź.
Zdejmij ten naszyjnik.
Jak to się chce rolować na tym?
Zdejmij naszyjnik.
No zdejmij, uspokój się.
Możesz No i zdejmij, zapomnij się to, co to jest w ogóle.
Zdejmę, nie martw się. Z Karaibów przywiozłam.
Ej, a łańcuszek też zdejmujesz?
Wszystko zdejmę, nie martw
Ja
Nie, ona nie
się.
się pytam, bo wiem, że na treningach coś zdejmujesz łańcuch.
zdejmie. Ona nie zdejmie, ona ci powie, że zdejmie, ale ona go nie zdejmie.
Marta, weź jesteś powiedz, bo mam dosyć. Mam na ciebie spojrzeć?
Spójrz. <laughs> Jak ostatnio spojrzałam.
Aż się przestraszyła.
Kłóci się tam z kimś, kłóci, kłóci, kłóci i nagle ta rozmawia, twoje rozmawianie.
Nie, ej, rozmawiam.
Kłóciła się z kimś tam, no nie, stoi sobie, kłóci się i ja stałam po tej stronie i ona się tak na mnie spojrzała.
Klaudia aż się wydygała.
Ola, co się dzieje?
Boże, ja bym mogła tak godzinę leżeć, wiesz, jak przyjemnie. Jezu, cudownie.
Co się dzieje?
Co się dzieje? Rozluźniam się.
A jak emocje przed meczem?
Ojej. Ogień.
Taki mały ktoś, a teraz już kobieta i patrzy w oczy me, a ja cały drżę.
Fryzjer Weronika nadal działa.
Musisz się widzom przedstawić, skąd się tu wzięłaś w ogóle u nas.
Przyszłam z Włocławskiej Akademii Piłkarskiej z Włocławka i mam nadzieję, że się tu rozwinę.
Podoba ci się u nas? Jesteśmy fajne?
Bardzo. Tak, bardzo.
No, nie masz wyjścia, musiałaś odpowiedzieć.
No.
No, a teraz musisz wziąć kamerę. To jeszcze opowiadaj, na jakiej pozycji grasz?
No teraz częściej na środku obrony, ale wcześniej grałam na wahadle albo na lewej obronie.
I gdzie najlepiej?
No chyba w środku lepiej się odnajduję niż na boku.
Liczysz na debiucik dzisiaj?
No, mam taką nadzieję.
Oj, przepraszam. <laughs> W ogóle możesz to sobie złożyć.
Większość z was była wczoraj na meczu, więc wiecie, ileś tam ludzi przyszło, przychodzi coraz więcej was oglądać, więc dajcie z siebie wszystko, bawcie się dobrze. Jesteście naprawdę bardzo, bardzo mocne, nauczyłyście się czegoś tydzień temu, jest trochę ciężej fizycznie w tej lidze. Pokażcie to, czego my zawsze chcieliśmy robić, ok? Żeby z każdym meczem być coraz lepsi, żeby z każdego meczu się czegoś uczyć. Bawcie się dobrze, dajcie z siebie wszystko. Bierzcie się do roboty. Dawaj, Karolina.
No i kawa na ławę. No, przegrywamy 2-3. W pierwszej połowie stworzyłyśmy sobie kilka sytuacji, jedną wykorzystałyśmy, więc do szatni schodziłyśmy z tym 1-0. Po przerwie bardzo szybko tracimy bramkę na 1-1, potem na 1-2.
Co ty robisz? Ja pierdzielę.
Nie wiem, ciężko mi wytłumaczyć to, co się działo. Zastanawiałam się w ogóle, czy to nagrywać, bo ja w tym meczu nie zagrałam i no, nie wiem, czy powinnam się o nim wypowiadać. Z ławki to wyglądało tak, że brakowało nam takiego jakiegoś pazura, takiego zdecydowania. Ja bym powiedziała, nazwałabym to, że ognia w oczach. No i dostałyśmy na 1-3.
Ja pierdzielę.
Znowu stworzyłyśmy sobie parę sytuacji.
No dobrze.
Strzeliłyśmy na 2-3. Tutaj bardzo ładna bramka Justyny i właśnie to jest to, czego nam brakowało w wielu momentach tego meczu, czyli ta decyzja. Później miałyśmy jeszcze piłkę na 3-3, niestety sytuacja niewykorzystana. I dopadło nas to, o czym się bardzo często mówi po awansie do wyższej ligi, czyli gra toczy się szybciej, błędy są od razu bardziej karane. No i niby o tym wszystkim wiedziałyśmy, że tak będzie, ale jakoś ciężko nam się na razie jeszcze chyba przestawić, więc ten mecz potraktujemy jako taką cenną lekcję, cenną nauczkę, bo przed nami teraz pewnie jeszcze trudniejsze spotkanie, bo przyjeżdża do nas Ostrovia, Ostrów Wielkopolski, jedna z drużyn aspirujących do awansu do pierwszej ligi i będzie ciężko, no ale my lubimy takie mecze, po to się tutaj pojawiłyśmy, po to awansowałyśmy, żeby grać cięższe mecze niż w tej trzeciej lidze, więc na to się bardzo cieszę. I to by było na tyle chyba w tym vlogu. Jeżeli Wam się podobało, to wiecie, że łapka w górę, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!